Yefo yena, czyli dzień dobry w scenarii pozdrowienia z wioski Dokable Fapa. Tak, to są dwie wioski razem przyklejone. Wioski, które, to też jest historia, rywalizują ze sobą po prostu, nawet nie wiadomo, o co poszło, ale jest między nimi taka zawziętość, że po prostu głowa mała. I tak się złożyło, że akurat nasza misja jest pośrodku tych dwóch wiosek. Pozdrawiam Was z Ośrodka Zdrowia. Z tyłu mamy sekcję położniczą. Za mną przyjęcie chorych, mała sala dla chorych i tam opatrunki, tratatata. A tutaj widzicie wieżę ciśnień. Jest to projekt, który zrealizowaliśmy w zeszłym tygodniu. W wiosce Dokable Fapa powstała niewielka wieża ciśnień. No i postanowiliśmy podłączyć pod tą linię ośrodek zdrowia, żeby była woda czysta i aby była cały czas. Także dzieło wykonane. Zapraszamy do obejrzenia, jak to wszystko się działo.
W imieniu tych dwóch wiosek, Dokaplew Fapaa i okolic, chciałbym bardzo podziękować Przyjaciołom Misjonarzy Afryki, Stowarzyszeniu PMA, za pomoc w realizacji tego projektu. Dzieło zostało wykonane pół na pół. Jest woda, jest życie, jest radość, będzie zdrowie. Jak to mówią Senufo, kolociolo i wodeme. Niech Bóg wam pomaga i wam szczęści.